Dzisiaj rocznica ślubów króla Jana Kazimierza, wybierającego Maryję jako królową Polski. A jutro 15. rocznica śmierci świętego Jana Pawła II. Niepodobna zatem nie przywołać jednego z pierwszych wywiadów, który przeprowadzony został z Janem Pawłem II przez francuskiego dziennikarza André Frossarda, który wśród różnych pytań zadał także wtedy Ojcu Świętemu pytanie, na które ze zdań Ewangelii zwróciłby szczególną uwagę. Oczywiście papież powiedział, że cała Ewangelia jest tak, można powiedzieć, wysokokaloryczna, że trudno wydobyć z niej jakoś tylko jedno zdanie, ale powiedział, jeżeli mam już wskazać jakieś zdanie, to właśnie to, które usłyszeliśmy na początku tej dzisiejszej Ewangelii. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. W najbliższy przyszły piątek, Wielki Piątek, kiedy odczytywać będziemy opis męki pańskiej z Ewangelii Jana, to także usłyszymy tam ten dialog, który był prowadzony między Piłatem a Jezusem. Kiedy Piłat zapytał Jezusa, czy jest On królem, Jezus mówi: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Rzekł do niego Piłat: cóż to jest prawda? Cóż to jest prawda? Prawda, która jest doświadczeniem prowadzącym do wolności. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ojciec Święty w swoich różnych rozważaniach i homiliach często właśnie nad związkiem tych dwóch bardzo pojemnych pojęć i słów, jak prawda i wolność, zatrzymywał się jeszcze zanim został papieżem. Na Jasnej Górze cytował poetę w jego słowach: wolność nie jest ulgą, ale trudem wielkości. Nawiązując także do słów świętego Pawła, że wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. Prawda, która jest drogą w odkrywaniu daru wolności, który jest wielkim zaufaniem ze strony Boga do każdego człowieka.
Ale prawda jest często doświadczeniem trudnym, które kosztuje, bo gdyby nie miała swojej wartości, no to nic by nas nie kosztowała. Czasami trzeba za prawdę ponieść jakiś trud, jakieś cierpienie, niezrozumienie. Prawda może nawet prowadzić do przelania męczeńskiej śmierci i często wymaga poświęcenia. Potrzebna nam jest prawda o Bogu, abyśmy nie zatrzymali się na jakiejś karykaturze Boga. Potrzebna nam jest prawda o nas samych, byśmy umieli najpierw przed sobą, także przed innymi zdjąć maski, które czasami zakładamy, bo czasami kreujemy się na kogoś innego niż jesteśmy. Prawda o innych, która jest często bardzo odległa, bo za mało wiemy o drugim człowieku, żeby go osądzić, żeby go odrzucić, przekreślić, żeby nim wzgardzić. A zatem stajemy dzisiaj wobec tego napięcia, które jest między prawdą a wolnością. Poznacie prawdę i prawda was wyzwoli. Ale także warto zatrzymać się dzisiaj nad obrazem starotestamentalnym. Mówiliśmy wczoraj o tym, że cały Stary Testament pełen jest takich figur, typów, obrazów, które przybliżają nam rzeczywistość nowotestamentalną. I ta historia trzech młodzieńców, którzy przez króla Nabuchodonozora zostają wrzuceni do rozpalonego 7 razy więcej niż zwykle pieca, jest obrazem zbawienia. Bardzo często w ikonografii, w malarstwie, zwłaszcza wczesnochrześcijańskim, ten obraz właśnie tych młodzieńców i jeszcze tego anioła, który ich tam przeprowadza przez ten ogień, był malowany, pojawiały się rzeźby inne, mozaiki, ponieważ ten obraz zbawienia funkcjonował od samego początku historii Kościoła, historii, która przybliżała to pojęcie zbawienie. Ale zauważmy, że w tym pojęciu zbawienia nie jest obecna taka sytuacja, że oni w ogóle nie zostali wprowadzeni w tę próbę. Bóg zbawia, zstępując do nich wtedy, kiedy oni już są w tym piecu ognistym, kiedy już dotykają ich płomienie ognia. Wtedy zstępuje do nich Bóg, kiedy zostają poddani próbie. To jest właśnie zbawienie. Zbawienie, które nie jest jakimś uratowaniem od jakiegoś nieszczęśliwego przypadku, tylko pomocą wtedy, kiedy już przychodzi czas próby. Myślę, że możemy to też odnieść do tego, co przeżywa cała ludzkość teraz właśnie. Bóg zstępuje, przeprowadza przez ten ogień. I właśnie król Nabuchodonozor oprócz tych trzech młodzieńców zobaczył jeszcze czwartą postać. Mówimy, że to był anioł, ale często właśnie tłumaczenie tego tytułu, tego czwartego, to Syn Boży. Syn Boży, który przynosi, sam zstępuje i przynosi wicher, wiatr, który ich osłania od konsekwencji tych płomieni. A wicher, wiatr, ruach to duch, Duch Święty, który chroni od ognia. Ci młodzieńcy, o których mówi dzisiaj księga proroka Daniela, Szadrak, Meszak i Abednego, śpiewają hymn dziękczynienia, błogosławiąc Boga, który zstąpił do nich w ich czasie próby i ochronił ich od niechybnej śmierci. Oni oddali samych siebie w ofierze, można by powiedzieć, stali się kapłanami. A ich sytuacja znowu jest podobna do tej, którą dzisiaj my przeżywamy. Byli w Babilonii, bo tam się działa ta sytuacja. Tam właśnie był i rządził król Nabuchodonozor. Byli daleko od Jerozolimy. Jerozolima była zniszczona. Zniszczona była świątynia. Nie był sprawowany kult. I oni, chociaż sami nie byli potomkami Lewiego prawdopodobnie, a więc nie mieli tego przywileju kapłańskiego, postanowili siebie samych złożyć w ofierze. A więc tam, gdzie byli, tak jak ci, którzy nas teraz oglądają online, jak ci, którzy mają tylko taką formę i możliwość udziału w liturgii przez transmisję, są tam w domu i oni tam składają siebie Bogu w ofierze.
bo nie jest to możliwe. Ale ci młodzieńcy byli jednocześnie bardzo wolni, można by powiedzieć, wobec tego króla Nabuchodonozora, który miał nad nimi ludzką, światową władzę. Byli wolni, kiedy król ich pyta, co to za Bóg, który was wyzwoli, tak trochę jakby z ironią, to oni mówią, nie musimy ci nawet w ogóle się przed tobą tłumaczyć. Jeżeli On zechce, to nas wyzwoli. Jeżeli On zechce. Nasze życie nie jest w twoich rękach, ale jest w rękach Bogu. Dzisiaj w Ewangelii także pada słowo, zaraz też na początku tego tekstu, który żeśmy odczytali. Jeżeli trwacie w nauce mojej. I też trzeba nam to słowo tak trochę sprecyzować, że nie chodzi w tym trwaniu w nauce o takie wytrwanie, takie przeczekanie, takie przetrzymanie, można by powiedzieć. Trwać w nauce to zamieszkać w prawdzie Bożego Słowa. W prawdzie, która, jeżeli Słowo Boże nie jest zamieszkane przez nas, nie będzie wyzwalać. Żeby to doświadczenie Bożej prawdy stało się naszym mieszkaniem, naszym miejscem przebywania na co dzień, a nie właśnie czymś okazjonalnym, przypadkowym, czy takim może nawet do końca niechcianym, takim przyjmowanym jak Cyrenejczyk, no bo trzeba. A więc zamieszkanie w Słowie daje prawdziwie wolność. Ci trzej, o których mówi Księga Daniela, oni byli w niewoli, w niewoli babilońskiej. Byli pod pręgierzem tego króla Nabuchodonozora, ale oni byli w pełni wolni. Amen.